Witam wszystkich, z tej strony, no, ja i dzisiaj ten, nie wiem, dobrze mnie było słychać czy nie, bo miałem gdzieś mikrofon gdzieś indziej. Dobra, jeszcze raz się witam, dzień dobry. Z tej strony ja i dzisiaj pokażę wam notację strzałkową i liczbę Grahama w jednym filmiku. Więc, no, fajnie. Dobra. Dzisiaj zajmę się liczbą Grahama, no i notacją strzałkową. Żeby najpierw pojąć, czym jest liczba Grahama, należy wiedzieć, co to notacja strzałkowa, nieprawdaż? W filmie z pentacji wyjaśniłem troszeczkę notację strzałkową, ale tu przydałaby się bardziej taka dosyć dogłębna analiza, której nie będzie na tym materiale. Generalnie notacja strzałkowa to się nazywa notacja strzałkowa Knuta i została tam coś tam, coś tam, kiedyś tam została wymyślona w ogóle i super. Ale notacja strzałkowa to ma postać A, strzałeczki, no, takie strzałeczki w górę. Yy, tutaj damy N i te N oznacza ilość tych strzałeczek. Im więcej strzałek, to duża liczba. Generalnie no i tutaj damy B. Notacja strzałkowa generalnie mm, służy do zapisywania bardzo dużych liczb, takich jak liczba Grahama, ale już nie zapiszę. Już taka notacja strzałkowa nie jest w stanie zapisać czegoś takiego jak mm, drzewo trzy, czy tam tre trzy, S C G trzy, czy Oblivion, czy jak to się tam nazywa. <clears throat> Dobra, generalnie to już w filmie z tetracji i pentacji mówiłem, że pentacja i tetracja służą do zapisywania dużych liczb, ale notacja strzałkowa jest takim uogólnieniem tego, że mamy A, strzałka, tutaj mamy postać N, B. I tutaj sobie zobaczymy, że tutaj normalnie można tutaj podstawić pod N dwa, pod B tutaj też trzy na przykład. I wychodzi nam nasza piękna, znajoma tetracja. Jeśli ktoś nie widział filmu z tetracji i pentacji i nie jest z tym zaznajomiony, to polecam obejrzeć. Ale jak nie, no to trudno. I mamy tutaj naszą tetrację. A tetracja wiemy, że można tak to zapisać oraz tak.
A ile to się równa? No mamy trzysta tracjowane do trzy, więc trzy do potęgi trzeciej do trzeciej. trzy do potęgi trzeciej do trzeciej. I pamiętajmy, że w notacji strzałkowej jakby nie można robić czegoś takiego, że tutaj dać nawiasu. To jest wtedy błąd. I jakby tutaj jest taki niewidzialny nawias, bo jak nie ma nawiasu w potęgowaniu, to potęgujemy od prawej strony tymi wieżami potęg. trzy do potęgi trzeciej to jest dwadzieścia siedem, więc trzy do potęgi dwudziestu siedmiu. Co tam już w filmie z pentacji mówiłem, ile to jest z kalkulatora, ale teraz nie będę, bo mi się nie chce. Niestety, niestety, ale miałem przed chwilą drobne problemy z Paintem. Tak, robię to w Paincie, bo czemu by nie? Yy, no i coś tam się stało i w ogóle. Wracając do naszego pięknego przedsięwzięcia, to zobaczcie, mamy tutaj A, strzałeczka trzy B i to jest postać pentacji, jak znamy, bo A, strzałka, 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 B to jest pentacja. No dobra, a pentację można zapisać jako też, tam mówiłem, że jako coś takiego, ale to ja nie wiem, to nie jest potwierdzone info, więc to jest główny taki zapis. Generalnie tetracja z definicji tam notacji strzałkowej. Ojej, co ja robię? Jak to się tak robiło? Czekaj to. Muszę to tam... O, jest, udało się. Ale ze mnie informatik normalnie. Yy, mamy sobie notację strzałkową, nieprawdaż? Jest notacja strzałkowa w formie pentacji. trzy, strzałka, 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 cztery. I to możemy rozbić. Możemy to normalnie sobie rozbić. Jako trzy, strzałka, strzałka, trzy, strzałka, strzałka, trzy, strzałka, strzałka, trzy. O ile dobrze myślę nad tym, bo jeśli nie, no to cóż, możecie mnie upomnieć w komentarzach. I jak zauważyliście, tutaj mamy cztery trójki. Cztery trójki, ponieważ tutaj B mamy coś takiego. Więc tutaj zapiszmy sobie wzór naszej pentacji, chociaż, e, znaczy notacji strzałkowej, chociaż sobie go wymyślę teraz. Chociaż tak mm, sobie tak spróbuję. To będzie wtedy A, strzałka N odjąć jeden do A B razy. No więc, no więc generalnie mamy tu coś takiego, że taką ma postać generalnie notacja strzałkowa. Tak można powiedzieć. Żeby to sobie jakoś udokumentować jeszcze raz, no to weźmy sobie A. Weźmy sobie A, cztery strzałki, B. To będzie się wtedy równało A, N odjąć jeden, bo N to jest ilość strzałek, N odjąć jeden, no to jest ilość strzałek odjąć jeden, więc tu będą trzy strzałki. Raz, dwa, trzy. I tutaj znowu A, bo według wzoru tutaj A. I tutaj znowu. I tyle musi być tych A, ile jest równe B. Tyle musi być tych A, ile jest równy B. Ile jest równe B. No, przepraszam też, że jakby te filmy były trochę za bardzo chaotyczne. Zdaję sobie z tego sprawę, ale ja generalnie nie mam po co układać scenariusza, bo, bo tak. Zwyczajnie na razie będą te filmy chaotyczne, jak kiedyś może bym się jakoś rozwinął na YouTubie, to może bym w jakiś montaż poszedł. Teraz to mi się nie chce. Mam inne rzeczy na głowie. <clears throat> Dobra, skoro wytłumaczyłem już notację strzałkową, mam dla was kilka przykładów. Oto są mi te przykłady. Polecam je rozwiązywać, jakby co, to, to jest, to jest dwa. Polecam je rozwiązać i wynik będzie za chwilę. Więc trzy, dwa, jeden. Dobra, zrobiłem przykład, omówię je. Tutaj w pierwszym przykładzie mamy pięć, tetracja trzy. Tutaj zapisujemy to w nawiasie, ale nie trzeba. Ale to w domyśle jest nawias, bo notację strzałkową tak się robi. pięć, strzałka. A mamy tutaj do, do dyspozycji taki wzór, że A strzałka B jest równe A podniesione do potęgi B. Ponieważ tak jest w notacji strzałkowej. Więc mamy to i tutaj najpierw te piątki e, się potęgują, więc to będzie pięć do potęgi trzy tysiące sto dwadzieścia pięć. Dobra, drugi przykład jest taki, że tutaj możemy użyć tego wzoru, że A strzałka N B jest równa A strzałka N odjąć jeden A.
I to wszystko B razy. W sensie A jest równe B razy. Więc mamy tutaj sobie coś takiego, że jest dwa, osiem strzałek, dwa. Więc możemy to sobie rozpisać jako dwa, dwa, siedem strzałek, dwa według wzoru. No bo i są tu dwa elementy, są tu dwie dwójki, a tutaj, tutaj też jest dwójka, więc mamy to zrobione. A tutaj skorzystamy tylko z wzoru tego, że A strzałka B jest równa A podniesione do B i mamy to się równa sześćdziesiąt cztery. Dobrze, e, więc notację mamy omówioną. Teraz przejdziemy do liczby Grahama. Swo- swoją drogą w Paincie odkryłem taki fajny pędzel. Ale naprawdę ładnie to wygląda. Ty no, naprawdę. Dobra, ja już po tych wszystkich odkryciach. Liczba Grahama. Pierwsze, co musicie wiedzieć o tej liczbie Grahama na tym odcinku, jest to, że nie opowiem wam, jak ona powstała. Generalnie, tak w skrócie powiem, że było sobie takie twierdzenie. Twierdzenie Ramseya. W tym twierdzeniu chodziło o coś tam, już nie pamiętam i w sumie nie, nie wiedziałem tego. Nadal nie wiem. Ale generalnie chodziło tam o, o kombinatorykę, jakieś tam krawędzie sześcianu, niebieskie, czerwone, coś takiego. Już nie pamiętam. Albo nie wiem. Dobra, nie hejtujcie. Generalnie e, oszacowaniem wszystkich kombinacji tych e, w tym twierdzeniu, rozwiązaniem tego twierdzenia była właśnie liczba Grahama, było szacowanie tych kombinacji. Liczba Grahama, czyli tak naprawdę to się na, to można zapisać jako G sześćdziesiąt cztery. Ale czym jest to G? Czym jest to G? G to jest po prostu heksacja. Mieliśmy tetrację, pentację, to teraz będzie heksacja. G, a dokładniej G, to nie ma być sześć, tylko G, G jeden, bo tu ktoś taki, ktoś pewnie mądry albo i nie, wymyślił takie coś. Wymyślił takie coś mm, do zapisywania tej liczby. Kiedyś to się inaczej tam równało, ale to tam kiedyś to było. I G jeden można zapisać jako właśnie w notacji strzałkowej. trzy, strzałka, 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 trzy.
Albo jeszcze jedna strzałka, już nie wiem. Poprawcie mnie, jeśli źle mówię. Nie jestem pewny swoich słów. Ale generalnie jak źle mówię, to mi możecie powiedzieć w komentarzach. Dobra, to można też rozpisać jako po prostu z naszego wcześniejszego etapu filmu jako trzy strzałka, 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 trzy strzałka, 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 trzy i zapisujemy to jako pentację, czyli trzy strzałka, strzałka, trzy strzałka, strzałka, trzy, a trzy strzałka, trzy to według wzoru to będzie trzy, dwie strzałki, trzy i, i tak B razy, czyli trzy razy, czyli jeszcze, jeszcze tutaj mamy dwie strzałki, trzy. I tu też sobie to zróbmy, czyli to będzie w końcu trzy, trzy, to będzie jakby trzy strzałka, strzałka. E, teraz wyliczymy sobie, ile to jest trzy strzałka, dwie strzałki, trzy. To jest tetracja, czyli trzy, trzy i, i tyle. A to się równa trzy do trzeciej do trzeciej, czyli trzy do dwudziestej siódmej. Czyli trzy strzałka, strzałka, yy, trzy do dwudziestej siódmej. Teraz wyobraźcie sobie, mamy coś takiego. To jest trzy, tetracja trzy do dwudziestej siódmej. A pamiętajcie, że to jest dopiero tym. I jeszcze to spentacjować. Więc zobaczcie, jaka to jest duża liczba. Że nie można było to zapisać w żadnej notacji wykładniczej, to zrobili nową, yy, strzałkową. Nie wiem, czy pod to, czy pod to, czy coś tam. To znaczy kiedyś to inaczej wyglądało, tak jak mówiłem. Dobra. Jak już poznaliśmy, czym jest liczba Grahama, Grahama, <clears throat> to warto by było wiedzieć, jak ją zapisać. Tak jak mówiłem, G jeden to jest trzy strzałka, tutaj czwóreczka, czyli cztery strzałki, trzy.
I to jest G jeden. No dobra, ale liczba Grahama to G sześćdziesiąt cztery powiecie, nie? No i tu jest taki myk, że G jeden w porównaniu do tego to jest nic. No może nie nic, ale bardzo mała wielkość. Mamy tutaj coś takiego. Mamy tutaj coś takiego. Co ja to chciałem powiedzieć jeszcze? Dobra. Mamy coś takiego. No dobra, skoro jest G jeden, no to musi być G dwa. Jak jest G sześćdziesiąt cztery. No dobra, no ale G dwa. To jak to zapisać, no? Skoro to jest trzy strzał, e, strzałka cztery, trzy, to tu co, co może być? trzy strzałka trzy? No prawie, tylko że tutaj właśnie za n wstawimy sobie, no nie zgadniecie, G jeden. Czyli za absurdalną liczbę, jaką jest G jeden, wstawimy sobie n i tu jest trzy G jeden strzałek trzy. Czyli jakby to jest tak absurdalne, to jest tak duże, to jest tak duża liczba, że właśnie takie coś powstało. I w kombinatoryce właśnie to powstało. Kombinatoryka generalnie to jest taki dział matematyki, gdzie jest kombinowanie i tam jest na przykład ile jest możliwych wyrzutów kostką sześcienną i coś tam, coś tam. No dobra, jest G dwa, no to musi być G trzy. I lecimy, kurde, z grubej rury według wzoru. Jak tu jest trzy strzałka trzy, e, G jeden, trzy to jest G dwa, więc tu sobie weźmiemy G dwa, no a kto nam zabroni, nie? Niby. No i dobra, i tak sobie jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej, aż mamy G sześćdziesiąt cztery, e, G, przepraszam, G sześćdziesiąt trzy, absurdalna liczba. Mamy trzy strzałka i tych strzałek jest G sześćdziesiąt dwa. I tutaj trójeczka. No i mamy coś takiego. I w końcu, i w końcu moi widzowie, o ile ktoś to ogląda, muszę to tak trochę, żeby była taka fascynacja niby. Muszę tak zrobić efekt napięcia. Normalnie, no, elektrycznego. Mamy tutaj G sześćdziesiąt cztery. I to się równa trzy strzałka trzy i tutaj jest G sześćdziesiąt trzy strzałek.
No i to jest cała nasza liczba Grahama. Poznaliśmy jej zapis, poznaliśmy jak, co ona określa, poznaliśmy, jaka jest jej wielkość. No i generalnie to w tym odcinku to mi się wydaje, że tyle chyba. Są jeszcze większe liczby. Są jeszcze większe liczby, tylko że o nich wam nie opowiem. <clears throat> Jest sobie taka liczba Grahama, nie? I nagle jest coś takiego. Drzewo trzy. To się inaczej pisało, wiem, ale teraz już tego nie cofnę. Drzewo trzy. I liczba Grahama w porównaniu z drzewem trzy, czy tam z tre trzy, jest tak mała, jak... jak... No nie ma porównania, no. Jak my we wszechświecie. Nie, no to... Nie, no bez przesady, aż tak to nie. To znaczy nie, nie aż tak, przepraszam. Bardziej. Co to jest za kropeczka na monitorze? Dobra. No i są takie duże liczby. No i to jest też drzewo trzy, o którym wam nie opowiem. Dlaczego? Bo zwyczajnie ja się na tym nie znam. Robię te filmy z ciekawostek, ale nie jestem jakimś wybitnym kurdem profesorem specjalnym, czy jak, jakie są tam tytuły, już nie wiem. Zwyczajny, o. Nie jestem jakimś profesorem zwyczajnym, żeby znać takie rzeczy. Jest jeszcze coś takiego jak S C G G, jakoś tak się to pisało, trzy i to jest jeszcze większe niż cztery trzy, ale wpiszcie sobie liczbę od zera do nieskończoności. Tam macie około trzydziestominutowy film, gdzie są wszystkie liczby, no niby wszystkie, nie? Nie oszukujmy się, niby. Takie nazwane od jeden do nieskończoności i nawet są większe liczby niż nieskończoność. Wyobraźcie sobie, że nieskończoność jest mniejsza od czegoś. W liczbach oczywiście. Nieskończoność, no... Właśnie tu jest ten problem, że nieskończoność to nie jest w ogóle liczba. I tutaj też powiem, że istnieją różne rodzaje nieskończoności. Chyba. No i tak będę was trzymał w niepewności. I dziękuję za ten materiał. Życzę miłego dnia. Jak ktoś chce, to może dać lajka, zasubskrybować, napisać komentarz. Jak nie chce, no to życzę mu miłego dnia. Na razie.